Kantar. Uwaga, uwaga, kogo ja biorę? Kogo ja biorę? Panią wiewiórę, tralalala. Tak, uwaga, uwaga. Antoń, ale się wkurzyłaś. Co na Denverka się tak wkurzyłaś, czy na mnie? Chyba na Denverka, co? Tak, uwaga, uwaga. Kolejna część serii jadę w teren na każdym koniu, po kolei. Na Gwiazdusi już byłam. Na Tosi byłam. Teraz wybór padł na wiewiórę. Chciałam jechać na Candy, ale najpierw w sumie z nią pójdę na spacerek. Też może dzisiaj wylążuję. I muszę przywieźć ogłowie, bo wszystko w sumie spakowaliśmy oprócz ogłowia. Także co, wiewiórę czyszczę i śmigamy. Dobra, ja ją wyprowadzę tu, więc na razie ten, bo tu Łukasz z kimś gada, to chwilę tam pójdę zobaczyć. Nie, wiewiór, zobaczymy jak tam będzie. Plan jest taki, żeby sobie pogalopować przez plażę najdłuższą u nas tutaj na Salomonowie, także zobaczymy. No i sobie wyruszyłyśmy. Pieski idą ze mną. Wow, nawet Mika idzie ze mną. Ogólnie Mika się wpoiła w Łukasza. Jak ktoś oglądał Zmierzch, to wie, o co chodzi z wpojeniem. Kto też jest fanem Zmierzchu, to niech komentuje, bo ja to fanka Zmierzchu. Wszystkie książki, te filmy, wszystko w domu. <laughs> Zawsze to było takie oczekiwanie, kiedy wyjdzie kolejna część. Ja nie mogę, tu już tyle lat, kurde. I piszcie, kto jesteście. Team Jacob, Team Edward, czy może team <laughs> ten, no nie wiem, kto jeszcze może być team. Wszyscy tam w sumie. Rosalie, czy tam inne osoby. <clears throat> Ja zawsze byłam team Emmet. Także no. Team Emmet i Seth. Ja uwielbiałam Seta jako tego wilka. <laughs> Dobra, nieważne, to nie jest film, to nie jest filmik o Zmierzchu. Ale patrzcie, ile drewna tu jest. No pojedziemy sobie tutaj, pojedziemy na taką długą, długą, długą plażę. I ja! Pies Łukasz. Tak, tam jest ogólnie pies, który nazywa się Łukasz. Co? No tak, idziemy do tego psa. Pewnie się z nimi przywita. No co? Wasz kolega! Wasz kolega tam jest, tak? Który w lato przychodził do nas, do stajni. W sumie bliziutko mamy. Także co? No dobra, to sobie jedziemy. I jedziemy. Patrzcie w ogóle, tu mamy za piękny czapraczek. Mamy czapraczek Love Equestrian. To jest ze sklepu jeździeckiego GNL dostaliśmy. Mogłam jeszcze nauszniki założyć, zapomniałam znowu. I pamiętajcie, że do GNL-u macie kod rabatowy minus 15% na wszystko tam prawie. Tam chyba oprócz pasz, jakieś tam rzeczy.
Na pewno na Instagramie, tam w sumie pod opisem też mam, pod opisem filmu, na kod Ranczo i opłaca się. Bo wiecie, jak zamówicie coś za stówę, no to już macie 15% rabatu, to 15 zł. Także im większe zakupy, tym się robi fajny rabacik. Także dobra, jedziemy w sumie i ten, tu zaraz będziemy skręcać w las. Okej, ominęłam taką tam brzydką kałużę. Dobra. Możemy sobie zakłusować. O, wiewióra, co to jest? Co to jest? Drewno! Dawaj, hop. Dobry koń. Idziemy sobie, zaraz będzie fajna z górki, ale ona jest śmieszna i ja nie mogę. Ona jest tak wygodna tak naprawdę, że uhuhu. Naprawdę jest wygodna, kurczę. Mam dobrze kamerę? Patrzcie, tu jedziemy taka prrt, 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 prrt. Taka przerażająca z górki jest. A tam ludzie. Musimy zjechać z tej górki. To co, galopem? <laughs> Nie no, żartuję. Trzeba dbać o swoje życie. <laughs> I wiewióry życie, nie? Więc nagramy to z górki, jak jedziemy. To takie brzydkie, rozkopane jest przez wycinkę. Nie rozpędzaj się. Prrr. Dobry koń. Super. Idziemy na luźnej wodzy. W ogóle mamy posklejane taśmą wodze. Mam trzy pary wody, trzy wody zamówione, bo jak tu wiadomo, na rajdach dzieciaki, koń się schyli, bum, zdepta. Także jest na razie sklejona, chociaż sprzączka działa, ale wiecie, to w razie co? W razie co jest piękny wiewiór, czeka górka stroma. Dobra, my sobie tutaj chwilę jakoś może... A tam jest jakiś kamper, ale widać tą wodę tutaj. Co, jedziemy na tą plażę sobie pogalopować. Zobaczymy. Jak tam... O, oby nie, ludzi nie było. Nie wiewiór? <laughs> Oby nie było ludzi. Dawaj tu, hop. O, dobra, jedziemy. Nie zabieram kamery, nie? Wiewióra? Tu, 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 tu. Dobra, hop, hop, hop. Są ludzie na plaży, ale to nic. W sensie tutaj kamperem. Wiewióra, tylko nie rób kupy, bo będzie trzeba przyjechać sprzątać. Tylko jeden kamper, także wiecie, że tu wszędzie była woda i ja nie mogę, ile tu jest. Mało wody się zrobiło. Kurde, masakra. Dobra, wiewióra, to co? To co? Hop. Ole, chlapie!
Uuu. Dobra, prrr, bo kamyczki tu są. <laughs> Super. Dobry koń. O, ale mokre jesteśmy. O, kurczaki. O ja. Dobry koń. Super. Dyzio idzie, idzie. O ja. Dobra. Miniemy tutaj tych państwo, to włączamy. Jedziemy dalej. To oczywiście śmieci, bo ludzie to takie świnie i syfią w miejscach takich ładnych. To idziemy sobie bokiem, bo tu jest tak strasznie grząski piach, że w ogóle konie tu się tu kopią normalnie. To jest tragedia. Ja nie wiem, jak na placach do jazdy mogą być takie grząskie piachy. Bo wiem, że niektóre stajnie tak mają, że o ja, ona, widzicie, ona się normalnie kopie. <clears throat> Ale no cóż, no jedziemy. Co tam, wiewióra, co tam? Wiecie, jak w ogóle, patrzcie, jakie jest, jesteśmy mokre. Wiewióra cała ochlapana. <laughs> Nie? Ja nie mogę, ale spoko takie coś jest. Jeszcze na powrocie przegalopujemy sobie. I chyba zrobię live'a, tak mi się wydaje, że sobie zrobię live'a na Instagramie. Więc zrobimy tutaj takie małe kółeczko i wracamy. Pojadę sobie tam, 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 dołem. I kółeczko robimy i wracamy na tą piękną plażę. Normalnie mamy tutaj brzeg jak nad morzem. Także jakby ktoś chciał też sobie tak przegalopować przez plażę, to zapraszamy do nas. Każda godzina terenu 100 zł. Więc to tam, no tak maks 3 godziny, także teraz robimy już, bo wiadomo, już jest trochę zimniej. I no, dobra, jedziemy. Wiewióra, spoko koń. Piszcie, jakiego następnego mam wziąć. Była już Tosia. Tosia, Gwiazda. Teraz Wiewióra. Na Dali jeżdżę teraz w tereny, bo ja teraz prowadzę tereny, to zazwyczaj na Dali. To jeszcze na Candy pojadę, tylko z Candy najpierw pójdę na spacer, bo ona się bardzo boi wody, więc pierwsze co będzie trzeba Candy odczulić na wodę. W zeszłym roku jeździliśmy na rajdy i ani razu nie weszła mi do wody, rozumiecie to? Nawet kopytka nie zamoczyła. Dobra, może troszeczkę. <clears throat> Dobra. Jedziemy sobie się przejechać, wiewióra nie. Robimy kółko małe i wracamy na plażę i znowu będzie galop. Wtedy już sobie postępujemy do domu. Endorfiny naładowane. <laughs> O kurczaki, ale wieje. Uuu, w tą stronę wieje. Zrobiłyśmy takie rondo tam w lesie, tam przejechałyśmy trochę. Tak naokoło. Z 10 minut w sumie chyba, jakoś minęło. I wracamy tutaj na plażę. Patrzcie, wiewióra w stronę domu. <laughs> Ta to jest agentka, co? Tutaj na plaży są akurat kamienie takie brzydkie, bo patrzcie, no tu był brzeg do tego tutaj piachu. Także tutaj nie będziemy galopować, tam jest najczystsza woda. Bez żadnych kamyczków, które mogłyby podbić konia.
A wiewióra jest teraz w ogóle rozkuta. A ona ogólnie... Wiewiór nie tu po tych jakichś dziurach jakichś śmiesznych. Więc lepiej nie ryzykować i po prostu galopować w miejscu, gdzie jesteśmy pewne na to, że jest dobrze. Nie, wiewiór? Kurczę, znowu pewnie nas ochlapie. Ja nie wiem, czy tam coś było widać, bo ja widziałam, jaka kamera była brudna. Nie, Mikson? Tak. Jaka kamera była od wody. Wiewiór, chodź tu. Tak, dobry koń. Patrzcie, kamyczki. <gasps> Wiewióra, zrobiłaś kupę? Co to jakaś stara jest i tak musimy przyjechać. Muszę powiedzieć Łukaszowi, że kupa jest na tym, że musi przyjechać kład. Ej, wiewiór, wiewiór, wiewiór. Wiewiór, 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 poczekaj, jeszcze nie tu. Patrz, jaki mamy długi brzeg do galopowania. Piękny. Wiewiór, nie ciągnij się, nie, bo tu są kamienie. Tak. Jakiś psiak tu jest. Żebym nie zleciała do tej wody. Tak. Dobra. Tu się zaraz kończą kamyczki. Wiewiór nie. Dobra. Dobry koń. Super. Tak. Dobra. Prrr. <laughs> Taki dobry koń. Tak. Tak. Co, Mikson? Tak. O, dobry konik. Ale to było super. O ja, dobry koń. Dobra, sobie stępujemy już do domu. Pojedziemy sobie drogą okrężną drogą, żeby sobie pojechać stępem. Tak na chillu po prostu. Nie, wiewióra, tak, jesteś super. Dobry koń. Dobra. Ej, patrzcie, robię tutaj live'a właśnie na TikToku. Wracamy z wiewiórą. Kto chce być akurat tutaj, o, widoczny, bo was pokazuję, to piszcie. Tutaj pytanka. Już w sumie 20 minut robię live'a. Ile lat masz, Tosie? 8 chyba. Ja, o, tutaj jest ja. Nie wiem, czy coś widać, ale pozdrawiam wszystkich, którzy są właśnie na live'ie. A my, o, była przed chwilą taka mgła i zniknęła. I o, wracamy sobie, tak tu jest ładnie. Żeby nie wracać zawsze tymi samymi drogami po lesie, to o. Dobra. No dobra, co? Ja już w domku. Już o sobie na tarasie jestem. Patrzcie, jak pięknie jest, jak się zrobiło, Jezus. Wiewióra sobie poszła do siana, patrzcie. Musimy im teraz ogrodzić łąkę i co? I to chyba na tyle. Także piszcie, na jakim koniu następny teren. Także do zobaczenia, papatki.